To jest Wizerny, miasteczko w północnej Francji. Stąd do Londynu jest 200 kilometrów. Wystarczająco blisko, aby Niemcy mogli myśleć o ostrzeliwaniu stolicy Wielkiej Brytanii za pomocą nowej broni, rakiet V2. One miały startować stąd, gigantycznej podziemnej wyrzutni Wizerny. W 1936 roku w rejonie wioski rybackiej na wyspie Uznam Niemcy rozpoczęli budowę ośrodka doświadczalnego Luftwaffe i wojsk lądowych Peenemünde. Od 1937 roku konstruowano tam i prowadzono próby z rakietami A3, a następnie A4, nazwanymi później V2. Głównym konstruktorem był Wernher von Braun. Jego zespół musiał pokonać niezwykłe trudności, jakie przynosiła budowa nowej broni.
Puść go, da radę.